Du musstest. Wer ich? Wählen? Wo, was, wie, wie meinst du das? No Piotr, ty, ale co ty przy, przygiąłeś teraz? Piotr, keep it up! Ty mi wysłałeś teraz dwadzieścia pięć złotych znowu, czy co? Co mi tutaj pokazuje? Piotr mi wysłał dwadzieścia pięć złotych, to mi pokazuje. Masakra, Piotr. Ty oszalałeś. To teraz idę dwa piwa wypić. <laughs> Wählen. Um, mega. Piotr, e, się gra, się ma. <laughs> To graj i, i daj. <laughs> Ale mega. No powiem ci, rozbawiłeś mnie. Będzie na pięć piw. Ja mam piwa. Ja mam. Słuchaj, to co mi Piotr. Pa, słuchajcie teraz, uważnie. To, bo ja coś mówiłem na temat pieniędzy przed chwilą. To, co mi to Piotr teraz przesłał, to starczy na całą skrzynkę. Kein Witz, kein Spaß. Um, ja piję piwo Hasseröder prawie zawsze i to normalnie kosztuje szesnaście euro skrzynka, czyli dwadzieścia piw, a co jakiś czas jest te piwo tutaj za... Niekiedy jest nawet za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, a niekiedy jest za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć albo siedem pięćdziesiąt, coś takiego. A ja w tej chwili dostałem osiem euro dwadzieścia cztery, czyli całą skrzynkę, jak to jest na przykład w, w Netto czy w Kauflandzie. Das ist ja mega. Das ist... <laughs> E, ja, kurczę, tutaj. Ja, co mam powiedzieć? Mega, mega, ja. Um,